Czekaliśmy około 10-15 minut, nikt się nie zjawił.
Jedynym sposobem obrony przed samochodowymi włamywaczami jest opróżnianie auta z wszystkiego, co wartościowe, a co oczywiście da się wyjąć. Przynajmniej do czasu, aż policja wykaże się większą skutecznością w walce ze złodziejskimi szajkami.
Może trzeba zacząć filmować policjantów w akcji. Wciąż nie wiadomo, czy nowelizacja ustawy lustracyjnej jest zgodna z prawem. Trybunał Konstytucyjny odroczył rozprawę do 21 października.
Prezydent Aleksander Kwaśniewski odmówił w lipcu podpisania nowelizacji ustawy i zaskarżył ją do Trybunału. Uznał, że narusza ona trzy konstytucyjne zasady: niezależności sądów, ochrony życia prywatnego oraz zasadę równości obywateli. Dziś, kiedy oczekiwano już orzeczenia Trybunału w tej sprawie, prezydent przesłał jeszcze wniosek o dopuszczenie do udziału w postępowaniu kolejnych osób, m.in. pierwszego prezesa Sądu Najwyższego i biegłego z dziedziny psychologii społecznej. Trybunał Konstytucyjny odrzucił wniosek prezydenta, ale zgodził się na prośbę prezydenckiego prawnika Ryszarda Kalisza odroczyć rozprawę.
Gra się toczy o dobre prawo w Polsce i o interes Rzeczypospolitej.
To były wnioski, które zmierzały tylko do przewleczenia postępowania przed Trybunałem Konstytucyjnym.
Poseł Edward Wende obawia się, że odroczenie rozprawy uniemożliwi obecnemu pierwszemu prezesowi Sądu Najwyższego Adamowi Strzemboszowi powołanie rzecznika interesu publicznego. Zrobi więc to jego następca, powołany przed kilkoma dniami przez prezydenta Kwaśniewskiego. Nowelizacja ustawy przewiduje, że funkcję sądu lustracyjnego sprawować będzie Sąd Apelacyjny w Warszawie. Ma on weryfikować oświadczenia osób publicznych na temat współpracy ze służbami specjalnymi PRL, które budziłyby wątpliwości Rzecznika Interesu Publicznego, swego rodzaju prokuratora. Według ustawy dawni konfidenci organów bezpieczeństwa nie mogliby pełnić wysokich funkcji państwowych tylko wtedy, gdyby sąd wykazał fałsz w ich oświadczeniach lustracyjnych.
Do Polski przyjechał prezydent Czeczenii Asłan Maschadow. Czeczenia to formalnie wciąż część Rosji. Nie wiadomo zatem, czy przyjmować Maschadowa jako przywódcę suwerennego państwa, czy też jako osobę prywatną.
Prezydent Czeczenii przyjechał do naszego kraju na Międzynarodową Konferencję Praw Człowieka, a zaprosiły go organizacje pozarządowe. Oficjalnie Maschadow nie spotka się ani z premierem Buzkiem, ani z prezydentem Kwaśniewskim, bo mogłoby to zirytować rosyjskie władze.
Мы с Россией готовы <clears throat> тесно сотрудничать во всех сферах.
Jesteśmy gotowi ściśle współpracować z Rosją we wszystkich dziedzinach, ale żądamy gwarancji niepodległości i bezpieczeństwa, a to możemy osiągnąć tylko jako niezależny podmiot prawa międzynarodowego.
Единственное, что мы добиваемся от России, это и гарантия безопасности своей.
Jutro premier Buzek pojawi się jednak na konferencji praw człowieka, której uczestnikiem będzie także prezydent Czeczenii. Dziś Maschadowa podejmie kolację Marian Krzaklewski. Wczoraj rzecznik polskiego MSZ-u oświadczył, że Maschadow będzie u nas traktowany tak jak w Europie Zachodniej, czyli jako osoba prywatna, a nie prezydent niepodległego państwa. Mimo to gość z Czeczenii otrzymał status VIP-a, czyli bardzo ważnej osoby, i ochronę Biura Ochrony Rządu.
Zwierzchnik Kościoła Prawosławnego, patriarcha Bartłomiej I poświęcił kamień węgielny pod budowę cerkwi w Częstochowie. Potem odwiedził sanktuarium na Jasnej Górze. Była to pierwsza w dziejach wizyta patriarchy Nowego Rzymu w tym miejscu.
Cerkiew będzie nosić wezwanie Matki Boskiej Częstochowskiej. Do tej pory wierni tego wyznania nie mieli swojej świątyni w mieście. Po południu patriarcha złożył wizytę ojcom Paulinom na Jasnej Górze i modlił się w kaplicy cudownego obrazu. Po raz pierwszy w historii w tym świętym miejscu modliło się wspólnie tak wielu duchownych i wiernych kościołów katolickiego i prawosławnego. Zwracając się do wiernych, patriarcha stwierdził, że święta ikona jasnogórska stanowi łącznik między wschodem i zachodem. Wykonana na wschodzie prawosławną techniką, stała się centrum wiary dla zachodnich chrześcijan. Bartłomiej I podkreślił, że z ikony jasnogórskiej łaska Boża w szczególny sposób promieniuje na różne narody. Zakonnicy wręczyli dostojnemu gościowi kopię cudownego obrazu. Tyle dla ducha, czas na biznes informacje. Dziś w Biznes Informacjach powiemy o jednocyfrowej inflacji w tym roku, o kasie chorych dla policjantów i kolejarzy oraz o żądaniach uzdrowienia polskiej zbrojeniówki. Wzrostem kursu złotego rynek zareagował na zapewnienia Rady Polityki Pieniężnej, że tegoroczna inflacja spadnie poniżej 10% i będzie najniższa od 18 lat.
Dziewięcioosobowa Rada Polityki Pieniężnej twierdzi, że obniżenie inflacji, a potem stabilizacja cen jest najważniejszym celem polityki Banku Centralnego. Dlatego mimo kryzysu gospodarczego na świecie w grudniu poziom cen powinien spaść do planowanych 9,5%.
Dzisiaj już w październiku wygląda jednak na to, jeśli nie będzie jakichś nadzwyczajnych sytuacji, kataklizmów, że ona na pewno będzie poniżej 10%, czyli będzie po raz pierwszy jednocyfrowa.
Natomiast w przyszłym roku inflacja powinna spaść poniżej 8,5%. Przed planowanym wejściem Polski do Unii Europejskiej, czyli w 2003 roku, wzrost cen ma być o połowę niższy. Jednocześnie radykalnie zmieni się koszyk walutowy. Jeżeli propozycję Rady zaakceptuje rząd, to nie będzie już w nim marki, funta oraz franków szwajcarskich i francuskich. Osamotnionemu dolarowi będzie towarzyszyło euro.
W tych walutach będą denominowane kontrakty i będą to w przyszłości dwie najistotniejsze waluty rezerwowe.
Jednocześnie od stycznia będzie zmniejszona miesięczna dewaluacja złotego, a jego kurs będzie mógł ulegać większym wahaniom, by później zupełnie zależeć od rynku. Z kolei w przyszłym roku wzrost gospodarczy Polski ma wynieść 5,4%, czyli nieco więcej od prognozy Ministerstwa Finansów.
W Sejmie rozpoczęła się zażarta dyskusja na temat przyszłorocznych podatków. Zdaniem wielu posłów likwidacja ulgi budowlanej będzie ostatnim gwoździem do trumny polskiego mieszkalnictwa.
Argumenty ministra finansów, że uproszczenie podatków uchroni Polskę przed światowym kryzysem, nie trafiały do przekonania wielu posłów. Ich zdaniem zniesienie w ubiegłym roku dużej ulgi budowlanej wyrządziło niepowetowane straty. Mieszkań oddaje się coraz mniej, a budownictwo znajduje się na skraju zapaści.
Budownictwo mieszkaniowe w Polsce przeżywa stan, który może w najbliższej przyszłości doprowadzić do patologii społecznych, rozpadu rodzin, czy wreszcie zwiększonej emigracji młodych, często bardzo zdolnych ludzi.
Dlatego posłowie proponują przywrócenie dużej ulgi budowlanej oraz rozliczanie się małżonków w zależności od liczby dzieci i innych członków rodziny pozostających na ich utrzymaniu.
W tej chwili w Sejmie nazbierało się tyle projektów poselskich, które łącznie kosztowałyby 40 miliardów złotych. To oczywiście byłaby ruina finansów publicznych i podważenie stabilności gospodarczej. Jestem głęboko przekonany, że te projekty po prostu nie mogą być przyjęte.
Minister finansów nie popiera propozycji posłów. Tymczasem jego propozycje też mogą zostać odrzucone i to przez rząd.
Jeśli się okaże, że propozycje alternatywne wobec ulg budowlanych są po prostu mniej korzystne dla wszystkich, to jest możliwość pozostawienia obecnego systemu w tej materii.
Decyzję w sprawie podatków rząd musi podjąć do końca października, by zdążył się nimi zająć Sejm. Jeśli się to nie uda, będziemy rozliczać się z fiskusem na dotychczasowych zasadach.
Kolejarze, policjanci i żołnierze będą mogli utworzyć od nowego roku swoją własną branżową kasę chorych, zdecydował rząd.
Aby powołać do życia kasę branżową, potrzebne jest 500 000 podpisów pod listą chętnych do korzystania z nowej placówki.
Dlaczego akurat ta kasa? Bo właśnie te resorty zmobilizowały się i taką akcję zbierania podpisów przeprowadziły. Nie dostaliśmy wniosku o utworzenie jakiejkolwiek innej kasy chorych.
Nowa kasa będzie korzystała z sieci szpitali i przychodni służb mundurowych, które należą do najlepiej wyposażonych w całym kraju. Wszyscy chętni, którzy nie są żołnierzami, policjantami i kolejarzami, też będą mogli się w niej leczyć, ale dopiero po roku jej działania.
A podobno obywatele są równi. Dyrektorzy i związki zawodowe największych polskich fabryk zbrojeniowych domagają się od rządu natychmiastowej restrukturyzacji całego sektora. Ich zdaniem to ostatni moment na uratowanie większości zbankrutujących firm, które produkują sprzęt i broń dla wojska.
A bankructwo grozi co najmniej połowie z ponad 30 firm zbrojeniowych. W najgorszej sytuacji są te największe: PZL Mielec, PZL Świdnik, Radomski Łucznik, Bumar w Łabędach. Te zakłady nie są już w stanie się rozwijać. Zamiast pieniędzy na rozwój technologii mają długi w ZUS i urzędach skarbowych. Pozostaje więc im tylko produkcja dla polskiego wojska, a to, jak wiadomo, wisi na garnuszku budżetówki.
Tragizm sytuacji w przemyśle zbrojeniowym polega na braku zamówień. Na dzień dzisiejszy nie ma wyprzedzających zamówień, choć rok kończy się już, na rok przyszły. A z budżetu roku bieżącego zamówienia wystarczyły na pokrycie zaledwie połowy tego roku.
Na światowych rynkach uzbrojenia trwa ostra rywalizacja, dlatego wszystkie rządy wykazują dużą aktywność, jeśli chodzi o stosunek do własnych przemysłów obronnych. Podejmują działania interwencyjne, wspomagając działania restrukturyzacyjne.
Także dokonując promocji rodzimego uzbrojenia. Naszym zdaniem nasz rząd wykazuje tutaj stanowczo niedostateczną aktywność, łącznie właśnie z brakiem woli wdrożenia programu restrukturyzacji tego przemysłu.
W moim osobistym interesie leży ten program jak najszybciej przyjęty i zabiegam o to, zapewniam, że o to zabiegam.
Tymczasem w zakładach zbrojeniowych ludzie czekają. W niektórych ponad połowa nie ma co robić. Maszyny stoją. Zdaniem ludzi pracujących w branży kolejne programy tworzone przez kolejne rządy były dobre. Miały jednak jedną wadę. Nigdy nie zostały wprowadzone w życie.
Premier Jerzy Buzek zapowiedział, że rozpatrzy przebieg prywatyzacji domów towarowych Centrum i zastrzeżenia wniesione do niej przez Najwyższą Izbę Kontroli.
Prywatyzację domów towarowych Centrum, co do której zastrzeżenia zgłosił NIK.
Premier Jerzy Buzek zapowiedział, że udzieli odpowiedzi na raport NIK w sprawie prywatyzacji domów towarowych Centrum w ciągu najbliższych dni, kiedy tylko minister skarbu Emil Wąsacz powróci do kraju.
To chciałem Państwu powiedzieć, że ja osobiście zajmę się tą sprawą także. Będę analizował zarówno sam przebieg prywatyzacji, jak i w szczególności zastrzeżenia NIK.
Rzecznik rządu Jarosław Sellin sugeruje, że zarzuty NIK mają podłoże polityczne.
Pytanie jest takie, jaki jest związek tego materiału i tego raportu. Pytanie jest takie, dlaczego konferencję prasową Lesława Podkańskiego w tej sprawie anonsowała Trybuna, organ związany z postkomunistami, w czwartek. W piątek odbyła się ta konferencja prasowa z materiałów udostępnionych przez NIK, a sam NIK raczył te zarzuty przedstawić dopiero w poniedziałek.
Prezes NIK-u Janusz Wojciechowski twierdzi, że najlepszym dowodem na czystość intencji Izby jest to, że ujawniła swój raport dopiero w poniedziałek.
Wyniki kontroli zostały ogłoszone po wyborach, więc chyba to jest najlepszy dowód.
Tymczasem PSL skierował dziś do premiera list z żądaniem odwołania ze stanowiska ministra skarbu Emila Wąsacza. Ludowcy uzasadniają go tym, że przy prywatyzacji domów towarowych Centrum minister złamał prawo, dopuścił się nadużycia i niegospodarności oraz naraził skarb państwa na wielomilionowe straty. SLD zapowiada, że poprze wniosek PSL o wotum nieufności dla szefa resortu skarbu. Według NIK-u Emil Wąsacz sprzedał ponad 30 domów towarowych Centrum za rażąco zaniżoną cenę, nie znając nawet wartych miliony dolarów składników majątku tego przedsiębiorstwa. Izba wystąpiła też do prokuratury o unieważnienie całej transakcji.
To wszystko teraz. Życzę Państwu dobrej nocy. Obudzimy Państwa jutro o godzinie 7:05 rano. Do widzenia.